W ludziach i to jest chyba najważniejsze. Zaczynamy ceremonię rozdania nagród i poproszę, zaczniemy od grupy Smurfiki. To są najmłodsze dzieci pływające w klasie Optimist. Szóste miejsce Dorota Kujawska. Proszę. I stajesz sobie tam. Poproszę teraz Marcela Skybę.
No tak, w kadr trochę.
Również szóste miejsce, ex aequo.
Dzieciak. Dobrze jest?
Piąte miejsce Krzysiek Żuchlewski. Proszę bardzo. Czwarte miejsce Sara Bartas. Również czwarte miejsce Kuba Porębski. Trzecie miejsce Maksymilian Malec. Zapraszamy na podium. Drugie miejsce Tymon Przyjemczak. Proszę bardzo. Pierwsze miejsce Piotrek Muchlado. Zapraszam serdecznie. Wszystkie dzieci reprezentują klub Zatoka Puck i oraz CWM Opti Gdynia.
I Opti Gdynia. Brawo, brawo!
Poprosimy o wręczenie medali i pucharów przedstawiciela zarządu firmy Masfrost, pana Janusza Falkiewicza.
A tato mówił, że nie mam szans na pierwsze miejsce.
Zaczynamy od trzeciego miejsca.
Jaki medal piękny.
Tak wyprostuj się.
Dzieci rozegrały cztery wyścigi. Te cztery wyścigi były rozgrywane w porcie, ponieważ na zewnątrz warunki atmosferyczne były dla nich zbyt trudne. Jeszcze chwila dla fotografów, rodziców. Brawo, gratulujemy, dziękujemy.
Przechodzimy do Optymista, grupa młodsza, dziewczęta. Jak trudne były te regaty, świadczy fakt, że tylko dwie dziewczyny ukończyły chociaż jeden wyścig. Tylko dwie dziewczyny są sklasyfikowane, pozostałe wypłynęły z portu, nie wystartowały i wróciły. Dziewiąte miejsce Ania Godlewska, zapraszamy serdecznie.
Gratuluję.
Ania Godlewska, reprezentantka Uczniowskiego Klubu Sportowego Domki. Julka Wróblewska również proszę. Ex aequo trzecie miejsce razem z Anią i innymi. Amelia Wróblewska, proszę. Ósme miejsce Hania Wysierska. Siódme miejsce Julka Bolbek. Tak naprawdę są wszystko trzecie miejsce ex aequo. Szóste miejsce Maja Krew. Piąte miejsce Lidia Jakubowska, zapraszam. Czwarte miejsce Natasza Anolik. Natasza dwa razy wypływała z portu, dwa razy ją sam holowała. Agata Kaczka, zapraszam serdecznie. Nie mamy trzeciego miejsca, stajesz obok, bo jest jeszcze nieklasyfikowana ze względu na to, że nie ukończyliście ani jednego wyścigu. Wypłynęliście do portu, ale ani razu linia startu, a tym bardziej linia mety nie została przekroczona. Ale brawo za odwagę, bo te dziewczyny wyszły z portu, płynęły, zaliczyły wywrotki, niektóre chyba nawet po kilka wywrotek, nie po jednej, i wróciły do portu szczęśliwe. A teraz te, które wystartowały i walczyły na trasie regat. Drugie miejsce Otylia Gradowska, zapraszam serdecznie. I pierwsze miejsce dziewczyna, która walczyła ze starszymi chłopakami, chłopakami z grupy A, urywając im czasami wręcz punkty. Bardzo dzielny zawodnik, Helena Grubba, zapraszam serdecznie.
I proszę. Chwila dla rodziców fotoreporterów. Przechodzimy do chłopców. Dziękujemy. Teraz chłopcy, grupa B, czyli ta grupa młodsza. Szóste miejsce Eryk Jablonski. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę. Miejsce piąte Hubert Bruggemann. Miejsce trzecie Maksim Kret. Miejsce trzecie Ilja Grishenko. Miejsce drugie Filip Jarosewicz. Oraz miejsce pierwsze Fabian Kocięda, OCWM Gdynia. Zapraszam serdecznie. Jak trudne były to regaty, niech świadczy fakt, że na 30 optymistów metę kończyło 7 łódek. To znaczy 23 jachty nie ukończyły linii mety albo nie przekroczyły linii startu. Gratulujemy serdecznie. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz przypominamy, firma Masfrost Solnisko jest głównym i tytularnym sponsorem regat. Nagrody ufundowali również firma Lira oraz Sail Shop. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do grupy starszej chłopców. Tutaj walka była bardzo poważna. Odbyło się 5 wyścigów. Te 5 wyścigów było naprawdę bardzo trudnych. Wystarczy jeden drobny błąd i wyścig może zostać nieukończony. Nie było na szczęście żadnych strat w sprzęcie, to znaczy, że zawodnicy bardzo dobrze potrafili się przygotować na brzegu. Szóste miejsce Oskar Malewicki, UKS Tolknicko.
Piąte miejsce Mateusz Godlewski, UKS Sołtnicko. Może nie wygląda na grupę starszą, ale jest naprawdę starszy. Proszę, gratuluję. Grupa czwarta, Dmitrij Diakonow. Miejsce czwarte, Dmitrij Diakonow. Bałtycka Szkoła Sportowa, Obwód Kaliningradzki. I przechodzimy do podium. Miejsce trzecie, Stanisław Szesztakow, Bałtycka Szkoła Sportowa. Niejednokrotnie uczestniczył w regatach organizowanych przez nasz klub. Miejsce drugie, niespodzianka regat, Konrad Rygiel, UKS Sołtnicko. Zapraszam serdecznie. Brawo, Konrad. Oraz miejsce pierwsze, jeden z czołowych zawodników klasy Optimist w Polsce, czołówka rankingu Polski 2015, Alan Kodzięda, Optyk TWM Gdynia. Serdeczne brawa, gratulacje. Piękna sportowa walka. Płynąć na Optymiście przy wietrze nawet do 7 w skali Beauforta to naprawdę niesamowity wyczyn. Przechodzimy do jeszcze jednej klasyfikacji regaty w klasie Laser 4.7. Mieliśmy tutaj trzech zawodników, świetnie sobie radzili. Trzecie miejsce Daniel Pruszczyński, zapraszamy. Klasa laser, bardzo wymagająca i bardzo trudna klasa w takich warunkach wietrznych. Kończyli wyścigi mimo wywrotek, czasami nawet trzy wywrotki w czasie jednego wyścigu, ale wstawali i walczyli dalej. Miejsce drugie Paweł Korsak, UKS Sołtnicko. I miejsce pierwsze Kuba Dębicki, UKS Sołtnicko. Wielkie brawa, gratulacje.
Zapraszamy teraz wszystkich optymiściarzy, ponieważ nagrody, puchary i medale zostały rozdane, natomiast żeby nikt nie czuł się poszkodowany, zorganizowaliśmy dla dzieci loterię fantową.
Jak go popchnęliśmy, to
Każde z dzieci poprosimy teraz optymiściarzy, aby podchodzili i wybierali losy. I później z tymi losami podchodzą do środka klubu, gdzie rozdamy nagrody ufundowane przez firmę Masfrost, a przekazane przez Sail Shop. Wszyscy po kolei ustawiają się w kolejce. Wszyscy optymiściarze.
Szybciutko, do kolejki.
Bo tam jest naklejka.
Chodź Krzysiu! Krzysiu, chodź do mnie!
Chodź z tymi kartkami to mam.
To są losy. Będą losować. Nie, już wiadomo. Aha. Pokrowiec na płetwy.
Co?
Ale nie, to chyba chodzi o takie do pływania.
A po co mi są szoty?
No jak?
A ty pokrowiec na szoty? Co?
Marcel, poszedł losować?
Nie patrz tam, tylko
Było dobre.
A, szoty bez pokrowca? Powiedz, że bez pokrowca to nie chcesz szotów. Albo będziesz od Krzysia.
Brawo, Dorcia! Brawo, kochana piąteczka. Czerpaczek.
A bo to jest 22, czyli 22 szoty.
Poproś Krzysiu 8 pokrowców.
Marcel, co wylosowałeś? Jaki los wylosowałeś? Pokaż.
Wszystkie dzieci zapraszamy teraz do hangaru. Proszę bardzo.
Idź po odbiór. Idź po odbiór.
Wszystkie dzieci zapraszam do hangaru na przekazanie nagród.
Krzysiu, biegnij do hangaru. Daj, ja potrzymam ci dyplom.
I przekazuję głos sędziemu głównemu.